Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Tak jak mówiłam, właśnie wlecą teraz odcinki jeszcze z przesyłkami urodzinowymi od Was. Dzisiaj mamy przesyłeczkę od Gabrieli, od Gabi, z kanału Gabi Testuje. Myślę, że Gabrysię wszyscy znają. Link oczywiście do kanału Gabrysi zostawię Wam w opisie. List od Gabrysi znajdował się w skrzynce. Jak przyleciałam, to go znalazłam. Dlaczego nie jest w kopercie? Bo koperta była, słuchajcie, zdewastowana. Mam nadzieję, Gabrysiu, że niczego tu nie brakuje. Daj mi znać w komentarzu, jeżeli uda Ci się obejrzeć. Wielkie oczywiście serducha i podziękowania dla Ciebie. Dostałam taki fajny, zobaczcie, magnesik. Magda, Twoim życiem pokieruje, nawet się nie zorientujesz. Dokładnie mój małżonek mógłby potwierdzić, ale się wstydzi. <laughs> Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Magnesik poleci na lodówkę i mamy taką piękną karteczkę ze słonecznikami, jeżeli <laughs> nic tu nie mylę. Ona jest taka błyszcząca jeszcze w dniu urodzin. Życia nie mierzy się ilością oddechów, ale ilością chwil, które zapierają dech w piersiach. Dokładnie, dokładnie. W dniu urodzin słuchaj proszę, dziś życzenia Ci przynoszę. Żyj szczęśliwie i wesoło, niechaj radość będzie wkoło, aby w Twoim życiu były same pogodne dni. Z głębi serca życzę Ci. Gabrysia, Gabi testuje. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Piękna karteczka, życzenia na pamiątkę, magnesik na lodówkę. Gabrysia dorzuciła jeszcze tu zdrapeczki, cztery zielone pensje i dwie szczęśliwe linie. Sama kartka by wystarczyła z magnesikiem, bo magnesik super. Też kiedyś miałam ciemne włosy, też miałam kiedyś tyle kolczyków. A później kolczyki pościągałam, włosy przefarbowałam i widzicie, starość nie radość. <laughs> Bierzemy się do drapania. Mamy linię dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, a zieloną pensję mamy numerki siedemnaście, osiemnaście, trzydzieści jeden i czterdzieści osiem. Czy coś tu, Gabrysiu, będzie, czy nie, to się nie przejmuj, to jest mało ważne. I co my tu mamy? Mamy arbuza, którego nie widzę, ananasik. Fajnie jest podrapać zdrapeczki z innych miejscowości, zawsze jakaś odmiana. Biedroneczka, tref, nie widzę, pomarańczka, Klucz, sakwa, złoto, księżyc, pik, jest pik, ok. Jabłko, czy gdzieś jest jabłko? Nie widzę. Słoneczko, korona, nie widzę. Słoń, słoń jest, cytrynka, trochę tu cytrynek nasypali. Mamy garnek, ale go nie ma. Banan jest tutaj. Wiśnie nie widzę. Śliwka, podkowa, diament. Chciałam powiedzieć karo, bo się człowiek tak zawiesił. Gwiazda. No i wychodzi na to, że te linie są puste, ale to nic. Ja tam się cieszę, że sobie mogę podrapać. Bierzemy drugie linijki. Mamy śliweczkę, której nie widzę. Serduszko też nie widzę. Wiśnie, dzwonek, tęcza, nie widzę. Ananas, księżyc, pomarańczka, złoto, klucz, jest klucz, garnek, nie widzę, kwiatuszek nie widzę, gruszka,
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
sakwa.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Jak coś będę pomijać, no to sorry. Pik,
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
diament,
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
słoneczko nie widzę, korona, koronę mamy tu, słoń,
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you Behind a fake exterior, inferior. You know I'll always get off of me.
Cytrynka,
This ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
arbuz.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
I ostatni symbol podkowa. Czyli te linie też są puste. S W. Bierzemy się za mega pensję. Coś ten mój drapak już do naostrzenia. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też pliku. Jest dwa, trzynaście, cztery i trzydzieści cztery. A mamy trzydzieści pięć, szóstka, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, siedem, osiem, trzy, siedemnaście, trzydzieści sześć, szesnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia i jeden. Także ta zdrapeczka jest pusta. Gdzie te kontrolne? L, L P. Kolejna pensja. Szukamy dwa, siedemnaście, dwadzieścia osiem i trzydzieści sześć. Tak aż muszę sprawdzić, bo wydaje mi się, że takie same. Dobra, nie sprawdzę, bo gdzieś już wsadziłam do śmietnika. Ok. Mamy trzydzieści pięć, no ta sama sytuacja chyba. trzynaście, dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, jeden, trzydzieści jeden, osiemnaście, osiem, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, dziewięć, siedem i dwadzieścia dwa. Kontrolne dla pewności P M, bo to różnie bywa. Ja wam powiem, jestem zmęczona. Przedostatnia pensyjka. Szukamy siedem, trzydzieści, dziewiętnaście i trzydzieści jeden. A mamy dwadzieścia dwa, siedemnaście, jedenaście, trzydzieści sześć, trzy, trzydzieści dwa, sześć, trzydzieści jest wygrana. Tu już odsłoniłam piątal na pomnożenie. szesnaście, osiemnaście, czternaście, dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy i dwanaście. Piąteczkę mamy. Dzięki Gabrysi będziemy mnożyć. Przynajmniej będę próbowała, bo to wiecie, z tym moim mnożeniem to różnie bywa. <laughs> Więc nie obiecuję. I ostatnia zdrapeczka.
Szukamy trzydzieści jeden, osiem, czternaście i trzynaście, a mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, siedemnaście, trzydzieści cztery, dwanaście, siedem, dziewiętnaście, trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, sześć, jedenaście, trzydzieści dwa i trzydzieści sześć. Ta zdrapeczka jest pusta, gdzie te kontrolne A L. Bardzo Ci jeszcze raz, Gabrysiu, dziękuję za piękną karteczkę z życzeniami. Magnesik zaraz wląduje na lodóweczce i mam pięć złotych, które postaram się pomnożyć. Was zachęcam, abyście zaglądali i do mnie, i do Gabrysi. Żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.